Do brudnego garażu podjeżdża dziewczyna w równie jaskrawo czerwonej sukience, siedząca w eleganckim, czerwonym Mustangu. Nazywa się In-hae. Ma siniaki na nogach, a w rękach trzyma ciężki młot. Podchodzi do mechanika samochodowego, pyta go o imię i bez mrugnięcia okiem jednym uderzeniem zrywa mu głowę. Aby jednak zrozumieć, skąd ta delikatna dziewczyna czerpie tyle okrucieństwa, musimy cofnąć się nieco w czasie. In-hae właśnie wyszła z więzienia. Jedyne, czego pragnie, to rozpocząć nowe życie i opiekować się swoją młodszą siostrą Himi. Himi ma opóźnienie w rozwoju, jest naiwna jak dziecko i całkowicie bezbronna wobec otaczającego ją świata. Starsza siostra podarowuje jej piękną spinkę do włosów, symbol ich więzi. Ale świat poza ich domem jest okrutny. Himi nienawidzi szkoły i ma ku temu powód. Gdy tylko rozbrzmiewa dzwonek, otaczają ją trzy koleżanki z klasy. Nie są to przyjaciółki, ale prawdziwe drapieżczynie. Drwią z dziewczynki, rzucają w nią przedmiotami i zmuszają ją, by poszła z nimi. W tym czasie In-hae próbuje znaleźć pracę, ale z powodu swojej przeszłości więziennej nie ma dostępu do normalnych miejsc, pomimo swoich znakomitych umiejętności walki wręcz. Uczennice wykorzystują Himi w swoim brudnym planie zarabiania pieniędzy. Zabierają naiwną dziewczynkę do pokoju, podsuwają ją dorosłym mężczyznom, a następnie wpadają z kamerami, oskarżając klientów o pedofilię i żądając pieniędzy. W tym fatalnym wieczorze In-hae nie może dodzwonić się do siostry. Czuje, że coś jest nie tak i rozpoczyna poszukiwania. W międzyczasie uczennice popełniają błąd. Próbują wyłudzić pieniądze nie od zwykłego ojca rodziny, ale od prawdziwego bandyty. Ten nie boi się szantażu, brutalnie bije nieletnie przestępczynie i zabiera Himę ze sobą jako trofeum. Następnego dnia In-hae przychodzi do szkoły. Jedna z członkiń gangu wstydzi się lub boi i pokazuje filmik z znęcaniem się nad Him. Widząc to, In-hae wpada w szał. Znajduje uczennice i daje im krótką, ale pouczającą lekcję wychowania fizycznego. Przerażone nastolatki natychmiast wydają swoich wspólników. In-hae podąża śladem. Znajduje chłopaków, wyciąga z nich informacje i otrzymuje wizytówkę tego samego bandyty, który porwał jej siostrę. Zdając sobie sprawę, że policja będzie działać zbyt wolno, wymagając wypełnienia niekończących się dokumentów, In-hae postanawia działać sama. Uzbraja się w paralizator, zabiera samochód jednemu z dłużników i zamienia się w niepowstrzymaną maszynę zemsty. Okazuje się, że bandyta Sanman sprzedał już dziewczynę właścicielowi burdelu. In-hae namierza Sanmana na parkingu, taranuje jego samochód, a następnie razi go paralizatorem, aż ten traci przytomność. Kiedy gangster odzyskuje przytomność, okazuje się, że ma pętlę na szyi. In-hae zmusza go do jazdy do miejsca transakcji, ale ten próbuje się opierać. W ruchomym, a następnie rozbitym samochodzie dochodzi do brutalnej bójki. In-hae łamie przestępcy rękę i wrzuca go do bagażnika. Następny przystanek to burdel. Tutaj In-hae nie traci czasu na rozmowy. Metodycznie znokautowała ochroniarzy i menedżera, dochodząc do właściciela lokalu. Okazuje się on twardym orzechem do zgryzienia, używa popielniczki i nożyczek, ale nie ma szans w starciu z umiejętnościami walki bohaterki. Przed śmiercią, a In-hae skręca mu kark, zdążył powiedzieć, że dziewczynka dzwoniła do jakiegoś sklepu, a potem zabrał ją młody chłopak.
Równolegle widzimy losy Himi. Młody chłopak, Jong Woo, który ją zabrał, wydaje się być wybawcą, ale w rzeczywistości pracuje dla głównego złoczyńcy, wpływowego polityka.
Scena w autobusie łamie serce.
Himie udaje się uciec i błaga pasażerów o pomoc, ale wszyscy obojętnie odwracają się, pozwalając porywaczowi ponownie ją zabrać. In-hae kontynuuje śledztwo. Przyjeżdża do sklepu, do którego dzwoniła siostra. Wychodzi na jaw straszna prawda. Starszy właściciel sklepu również wcześniej znęcał się nad bezbronną dziewczynką. In-hae, nie znając litości, torturuje go drzwiami, odcinając mu palce, aby dowiedzieć się, kto jest głównym zleceniodawcą. Ślad prowadzi ją do fotografa, a następnie do tego samego mechanika z początku filmu. Okazuje się, że wszyscy ci mężczyźni są ze sobą powiązani. Mechanik dostarczał dziewczynki politykowi, a polityk ma stare porachunki z In-hae. 1,5 roku temu próbował już zgwałcić Himi. Wtedy In-hae uratowała siostrę, wybijając łajdakowi oko nożem do kruszenia lodu. Właśnie za to siedziała w więzieniu. Teraz jednooki psychopata chce się zemścić, zabijając obie siostry. In-hae włamuje się do rezydencji polityka, ale ten udaje mu się uciec po strzelaninie i walce z ochroną. Finał historii rozgrywa się na opuszczonej budowie. Polityk zebrał tam całą armię najemników. Zabija swojego pomocnika, Chon U, zalewając go betonem, aby pokazać powagę swoich zamiarów. In-hae przybywa na plac budowy. Najpierw przygniata wrogów samochodem, potem wystrzeliwuje cały magazynek pistoletu, a kiedy kończą się naboje, chwyta wszystko, co ma pod ręką. Zostaje pobita deskami, pocięta nożami, krwawi, ale nadal wstaje. To już nie jest zwykła bójka, ale walka matki o swoje dziecko, tylko że w roli matki występuje starsza siostra. Przedzierając się przez tłum, dociera do biura, w którym ukrywa się polityk. On ma w rękach rurę, ona tylko wściekłość i pięści. Pomimo rany nożem w brzuch, In-hae znajduje w sobie siłę.
Nokautuje złoczyńcę i zabija go gołymi rękami, zamieniając jego twarz w miazgę.
Scena finałowa. Zakrwawiona, ledwo żywa In-hae podchodzi do kanapy, na której leży jej siostra. Obejmuje ją i zgodnie z obietnicą zabiera do domu. Sprawiedliwość zwyciężyła, ale cena była przerażająca.